Ja dwójka, on dwójka, więc dlaczego jesteśmy od siebie tak bardzo różni? Powodów jest dużo. Jednym z takich chyba podstawowych jest to, że nie powiem, że niewłaściwie, ale zbyt uproszczenie rozumiemy liczbę drogi życia. W numerologii gazetowej mamy informację, kim jesteś, jaki jesteś, jaką liczbą jesteś. I to powoduje, że nam się wydaje, że powinniśmy być tacy, jak droga życia na to wskazuje. Nic bardziej mylnego. Droga życia to są pewne doświadczenia, które spotykamy na swojej drodze i tak najlepiej jest to interpretować. My musimy zetknąć się z czymś, musimy wydobyć z siebie to, co jest tym obszarem zaznaczone, obszarem tej liczby, jakością tej liczby. Więc jeśli mówimy o dwójce, no to w jakiś sposób będziemy musieli towarzyszyć komuś w życiu, chociaż raz, żeby poczuć, jak to jest nie być pierwszym. I teraz ktoś z drogą życia dwa, no, wchodzi w to jak w masło, bo, bo tak ma z natury, że taki właśnie jest, że lubi być no jakby w ukryciu lub też lubi towarzyszyć, pomagać, wspierać, ale niekoniecznie chce być na wierzchu, a drugi bardzo chce, żeby jego doceniano, żeby zauważono to, co on robi, ale z jakiegoś powodu czasem zdarza się, są takie doświadczenia, które go przygniatają, że jak to? Ja się tyle napracowałem, tyle zrobiłem, a doceniany jest ktoś inny. I to może być doświadczenie dwójki, ale nie tylko takie. Chodzi ogólnie o gamę emocji, że tutaj trzeba działać jakby z poziomu uczuć, emocji. To trzeba odnaleźć, te wszystkie pozytywne i te takie powiedzmy negatywne, czyli te, które nas, z którymi czujemy się źle. O może tak. Ponadto droga życia to jest taki jeden z elemencików. Co jeszcze bierzemy pod uwagę? Imię i nazwisko, czyli z jakiej rodziny pochodzimy, w pewnym sensie. I tutaj możemy mieć zupełnie inne potencjały. O tym już wspomniałam, że jeden czuje się lepiej z tą drogą życia, drugi gorzej. Jeden mówi tak, ja taki jestem, a drugi powie nie, ja wcale nie jestem taki i bardzo źle mi jest z takimi jakościami, więc muszę się w jakiś sposób no, ugiąć trochę, żeby przetrwać tę ścieżkę. I tak jest też na przykład z malinami tutaj. Ja nie wiem, czy będzie widać, mam dwie takie malinki. Jedna jest z jednej rodziny, bardziej słodka, druga jest z innej rodziny, taka powiedzmy lekko winna, ale obie są malinami i możliwe, że urodziły się tego samego dnia. Więc jedna powie tak, jestem słodką maliną, a druga powie nie, ale maliny wcale nie są słodkie, bo maliny są takie jak ja. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym dniu wyzwania.